Uciekinier. Kiedy dziewczynki zeszły na śniadanie, ich oczom ukazał się niespotykany dotąd widok. Pierwszy raz, odkąd przyjechały, zobaczyły smutną Alicję. Wpatrywała się z nieszczęśliwą miną w okno. Co się stało? Powiedz, Alicjo, prosiły, jednak ich gospodyni tylko kręciła głową. W końcu mruknęła do siebie, podnosząc się z wytartego fotela. Wróci, zawsze wraca. Ale kto? Maja jak zwykle nie dawała za wygraną. Alicja spojrzała na dziewczynkę, westchnęła i powiedziała: Mój piękny barokowy stoliczek. Ten okrągły z szufladką? Laura pamiętała uroczy mebelek stojący jeszcze wczoraj w salonie. Co z nim? Maja z coraz większą ciekawością słuchała Alicji. No więc on uciekł. Mysikrólik ze smutkiem spojrzała na pusty kąt, a następnie na dziewczynki. Zdarzały mu się już nocne wycieczki, ale zawsze rano czekał pod drzwiami. A dzisiaj go nie było. Martwię się, że mogło mu się przytrafić coś złego. Ale dlaczego uciekł? Laura pierwsza ochłonęła po tej przedziwnej informacji. W końcu tyle niesamowitych rzeczy działo się ostatnio. Stoliczek twierdzi, że powinien zwiedzać i naprawiać świat, a nie tkwić w kącie salonu. Sapnęła coraz bardziej zdenerwowana Alicja, przestawiając na stole talerzyki i kubki. Naprawiać świat? Maja przełknęła chrupiącą kanapkę, rozglądając się za swoim garnuszkiem z mlekiem. Stoliczek ma taką małą szufladkę, w której trzymam igły i nici. Ale to nie są zwykłe przybory krawieckie, tylko zaczarowane. A stoliczek myśli, że może sobie biegać po lesie i zszywać wszystko, co tylko mu się spodoba. Dziewczynki spojrzały na siebie zdumione, a Alicja mówiła dalej. Czasami nie powinno się czegoś naprawiać. Na przykład uschniętych gałęzi, jesiennych liści albo dziupli w drzewach. A tymczasem mój nieposłuszny stoliczek właśnie to robi i nie rozumie, że tylko szkodzi innym. On zaszywa dziuple? Maja poderwała się z krzesła. Biedne dziuplaki! Laura aż zasłoniła dłonią usta. Biedne, przytaknęła Alicja. Nici są magiczne. Jeśli coś się nimi zszyje, nic już nie można zrobić. W zaszytych dziuplach znikają dziuplaki, a przyszyte uschnięte gałęzie mogą spaść komuś na głowę i nieszczęście gotowe.
Musimy natychmiast odnaleźć tego małego rozrabiakę. Maja już wybiegła z salonu, zderzając się po drodze z chłopcami. Szybko, szybko! Zawołała wszystkich. Nie wiadomo, co on jeszcze wymyśli. Tymczasem stoliczka nigdzie nie było widać. Nie było też żadnych śladów, więc po długich poszukiwaniach zrezygnowane dzieci przysiadły na zwalonym drzewie. Długo zastanawiały się, co robić. Nic jednak nie wymyśliły. A kiedy chciały już wracać do domu z pustymi rękami, nagle usłyszały jakieś zawodzenie. Ktoś płacze? Laura poderwała się z miejsca, próbując zgadnąć, skąd dochodzi głos. Tam! Maciek i Kuba już pędzili piaskową dróżką w stronę brzozowego zagajnika. Zaczekajcie! Po chwili również Maja zniknęła za krzakami. Kiedy dzieci wbiegły pomiędzy drzewa, od razu spostrzegły stoliczek. Biedak leżał przygnieciony spróchniałą gałęzią, którą wcześniej usiłował przyszyć. A teraz wymachiwał cienkimi nóżkami, nie mogąc się wygramolić spod zmurszałego drzewa. Oj, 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 jęczał stoliczek. Pomocy! Już, już, postaramy się podnieść gałąź, a ty się wyczołgaj. Maju, złap go za blat i na trzy pociągnij. Uwaga, raz, dwa i trzy. Dyrygował Kuba i już po chwili stoliczek stał na trzęsących się nogach. A Laura próbowała oczyścić go z błota i igliwia. Oj, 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 ale ja jestem biedny. Stoliczek jęczał i biadolił, zamiast podziękować. W końcu Maja nie wytrzymała. A dlaczego jesteś taki biedny i nieszczęśliwy? Przecież to Alicja zamartwia się o ciebie. Ja? Ja zostałem przygnieciony. To się mogło źle skończyć. Stoliczek był oburzony pytaniem Mai. A wtedy pozostałe dzieci zaczęły mu robić wyrzuty. Alicja prosiła, żebyś niektórych rzeczy nie naprawiał. I nie wychodził z domu bez pytania. W dodatku z przyborami, które nie są twoje. Stoliczek przysiadł na mchu. Zrozumiał, że dzieci miały rację. Nawet nie pokazał im swojej lekko obitej nóżki. Bał się, że dzieci powiedzą, że sam sobie jest winien. Już miał ochotę się rozpłakać, kiedy Laura powiedziała: Wiemy, że chciałeś dobrze. Alicja też to wie. Musisz tylko jej słuchać. W końcu jest starsza i bardziej doświadczona.
Kuba, widząc nieszczęśliwą minę stoliczka, dodał: I na pewno podpowie ci, co możesz naprawić. Czyli co? Jęknął mebelek. Możesz naprawiać młode gałązki, które się złamały, powiedział Maciek. Kwiatki potargane wiatrem, uśmiechnęła się Maja. Ptasie gniazda po burzy, dodał Kuba. Albo schodki na werandzie, dorzuciła wesoło Alicja, widząc swojego uciekiniera całego i zdrowego. Macie rację, zawstydzony stoliczek przebierał cienkimi nóżkami. Od tej pory będę naprawiał tylko to, co da się naprawić. Bo przecież pomaganie to ratunek dla innych, a nie zabawa, która może się źle skończyć. Właśnie tak, zawołała Maja, przypominając sobie przerażający widok stoliczka przygniecionego wielką gałęzią. Właśnie tak, powtórzyła Alicja, prowadząc swoją zgubę do domu.